Dzień dobry, witam, cześć wszystkim. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Słuchajcie, jestem w przepięknym miejscu w Bieszczadach. Tutaj jedna rzeka wpada do drugiej większej rzeki. I powiem wam, że jestem mega szczęśliwy. Naprawdę nie wiem od czego zacząć, ale jestem mega szczęśliwy, że mogę dzisiaj być w tym miejscu. Jest sobota, marzec, piękny dzień, słońce mi świeci, słabiutki wiatr, nie ma żadnej chmurki, jest po prostu przepięknie na niebie. Ja i Bieszczady. Naprawdę, to jest to, co kocham, to, co uwielbiam i to, gdzie mogę codziennie być. Wybrałem się tutaj z ciekawości przede wszystkim, żeby w domu nie siedzieć, żeby się przejechać, żeby popatrzeć na góry, na Bieszczady. Na końcu filmiku pokażę wam zdjęcia Bieszczad, które robiłem wcześniej z drogi. Oczywiście stoki są jeszcze ośnieżone i są przepiękne. Wybrałem się nad rzekę, będę łowił, będę eksperymentował. Może uda mi się złowić pstrąga, może klenia. Wiem, że jeszcze za wcześnie, ale spróbuję też łowić na chlebek. Może właśnie jakiś kleń weźmie. A jak nie weźmie, to trudno i tak będę mega szczęśliwy. Ale głównym celem są pstrągi. I zobaczymy, czy się obudziły, czy jeszcze śpią, czy nie śpią. Zobaczymy. Główne przynęty, na jakie będę łowił, to wobler, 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 wobler. Delikatnie obrotówka, ale głównie wobler. No i może takie malutkie robaczki. Ja się zbieram, także trzymajcie kciuki i zapraszam do oglądania.
Tak jak mówiłem, dzisiaj eksperymentuję, a przynajmniej na tej wodzie eksperymentuję, ponieważ jest bardzo wczesny początek wiosny, także ryba na pewno jest jeszcze chimeryczna i nie wiadomo, na co ma ochotę, a na pewno wiem, że na nic szybkiego, na nic ciężkiego, na nic, gdzie musiałaby się ruszyć, dopłynąć, zaatakować, tylko delikatnie, delikatnie w tej chwili mogłaby wziąć w pysk i tyle, żeby tylko się nie zmęczyć. Cześć ponownie, zmieniłem miejscówkę, także aktualnie jestem w Myczkowcach, można powiedzieć, dokładnie w Bóbrce. Tutaj przyjechałem nad taki, powiedzmy, zalew malutki, Myczkowce. Tutaj ogólnie jest tak, że leci sobie rzeka San, ona wpada do Soliny, tworzy się zbiornik Solina i później od Soliny jest zapora i jest Myczkowce, później od Myczkowiec, w Myczkowcach jest kolejna zapora i ta rzeka San znowu wypływa i gdzieś tam wpada w Sandomierzu do Wisły. W każdym razie może uda mi się jakiegoś pstrąga złowić, albo ewentualnie okonia, kto wie. Chciałbym pstrąga, ponieważ uwielbiam pstrągi, ponieważ one są silne, mega silne oraz jest to bardzo waleczna ryba.
Także zobaczymy. Przynęty, na jakie będę łowił, to głównie jigi, głównie z opadu. I co? I będę starał się utrzymywać przynęty przy samym dnie. Tutaj jest fajnie, tam gdzie byłem wcześniej bardziej wiało. Aktualnie mniej wieje, dużo mniej. Solina za bardzo wody nie spuszcza, także nie masz takiego uciągu ciężkiego. Także chwilkę się tu pokręcę. Jak się nic nie będzie działo, to jadę dalej na kolejną rzekę. Także trzymajcie kciuki i kontynuujcie oglądanie mnie, ponieważ myślę, że dzisiejszy dzień, przynajmniej dla mnie, jest mega, mega, mega spełnieniem marzeń miesiąca marca 2023. Spróbuję najpierw porzucać takim malutką gumką z główką o gramaturze 0,8. Wiem, że jest to bardzo lekka główka, także kilka rzutów i tyle. Chociaż wam powiem, że uciąg troszkę jest uciąg. Nie jakoś bardzo, ale odrobinę jest. A to nic, to żaden problem. Nawet w takich warunkach trzeba umieć łowić. Jaką mam taktykę na takie łowienie? Bardzo prostą. Rzucam tam. Przynęta spływa sobie z nurtem i delikatnie ją podbijam. No i przy podbiciu ten robaczek się rusza, wabiąc wszystkie pstrągi, wszystkie. W tej chwili zakładam woblera, ponieważ w dalszym ciągu brak jakiegokolwiek kontaktu z rybą. Może wobler odczaruje rzekę, czy ogólnie zbiornik ten. Ależ pięknie chodzi wobler. Wobler jest bardzo malutki, chodzi bardzo głęboko, na 7 albo 8 metrów nawet. Oczywiście śmieję się.
Kilka rzutów i później obrotówkę założę. Może widać, naprzeciwko dwóch gości przyjechało i też chyba spinningują. Słuchajcie, miałem branie. Super, bardzo fajnie, dość mocne. Aczkolwiek wzięło tak, jakbym zahaczył o drewno, taka jak coś jak jakbym o kłody zahaczył. Ale jestem pewien, że to nie była kłoda. Tak jakby ktoś wziął, przytrzymał i pociągnął, bez szarpnięcia. Fajnie, fajnie, może jeszcze raz weźmie. Drugi raz znowu wziął, ale tym razem lżej. Jest. Jest, super. Spójrzcie, jak się wędka ugina fajnie. Jest pierwszy pstrąg. Super. Tęczowy. Ale wolny ten pstrąg, bardzo wolny. Szybkie zdjęcie i go wypuszczam.
I do wody z powrotem. Mam nadzieję, że mnie słychać, że za bardzo nie będzie wiać. Jadę, jadę, jadę sobie wzdłuż Myczkowiec. I tam za mną zauważyłem multum osób, multum wędkarzy. Sobie myślę, cholera, pewnie rozdają coś, nie? No i schodzę na dół, patrzę. I to sami wędkarze i głównie na librę łowią. Tylko w sumie, tylko i wyłącznie na librę. Sobie pomyślałem, też sobie zejdę, pójdę kawałek dalej, porzucam i zobaczymy, może coś uda się złowić. Także jestem, tutaj za mną jest zapora w Myczkowcach. Także chwilkę się tu pokręcę i jadę dalej. Jest, siedzi. Ale pięknie. Spójrzcie, jak wędka chodzi. Dziki pstrąg z niewielkiej rzeki. Yeah. Szybkie zdjęcie i do wody. Super, drugi pstrąg dzisiaj.
Rzucam, spuszczam przynętę w dół trochę. Wolno zwijam. I atak. Hop, hop. Atak. No gdzie atak? Kurde no. Zaglądam w lewo, czy nie ma niedźwiedzia. W prawo, czy nie ma niedźwiedzia. I atakuję. Hop, hop, panie niedźwiedziu. Piękny nurt. W lecie by tu pstrągów było multum. Tutaj jest taka delikatna dziura. Tu mogą... O, jest! Jest! Malutki, ale jest. Super. W tej dziurze właśnie siedział. O, odpiął się, super. I do wody. Och. Super, super, dwa pstrągi. Tak, żeby ryby nie spłoszyć. Słuchajcie, piękna dziura przede mną. Także nawet się nie zbliżam do środka. Założę białego robaka. Wręcz na kolanach pójdę, żeby mnie nie widział pstrąg. Ten półmetrowy. Jest, jest. Ach, był, był. Super. Jakie świetne uczucie. Jakie świetne uczucie, gdzie spodziewam się, że może być pstrąg. Rzucam i wiecie co? Ach, on tam jest. Świetne uczucie. Ale pięknie rzuciłem teraz. Będzie kolejny?
Jest. Jest. Niewielki, ale jest. Fajnie. Opa. Oj. Oj, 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 oj. No już. No już. Dobra, odhaczył się. Także od razu wypuszczam. Super. Super. Wam kiedyś mówiłem, że najważniejsze, albo bardzo ważne, to umieć odpowiednio zarzucić. Jest. Ale pięknie skoczył. Oczywiście nie, ale pięknie się ugina wędka. Oczywiście niewielki, ale patrzcie. Patrzcie, jaki wariat. Jest wariat. Super. Mógłby się odczepić, bo mam tylko robaczka na jednym haku. Super, odczepiłem go. I do wody. Super. Kolejny. Był? Jest, jest. Jest, super. Malutki, ale jest. Nie, może nie taki najmniejszy, ale poszedł, super, do wody poszedł. No ładne przytrzymanie było. Jest. Ładny. Super, do wody.
Wolne prowadzenie. Jest. Ten ładniejszy. Boże, jak ja to uwielbiam. I do wody. Słuchajcie, wcześniej czy później oglądaliście przepiękny odcinek z pstrągami. Myślałem, że tutaj niewiele się będzie dziać, aczkolwiek rzeka tak pozytywnie mnie zaskoczyła. Tyle pstrągów złowiłem, naprawdę. Och, naprawdę, naprawdę udany, super fajny, super, naprawdę fajny dzień. Jestem na niewielkiej rzece w Bieszczadach. Wiecie co, nie spodziewałem się. Przepiękna rzeka, zresztą sami widzieliście. Och, i super. Jak się podobało, trzymajcie kciuki. Ach, już głupoty gadam. Jestem tak podniecony, że głupoty gadam. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak macie pytania, proszę komentować. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następnym filmie.